Cześć kochani, dotarliśmy do szóstego odcinka cyklu o kobietach. Dzisiaj będzie jeden też z bardzo ważniejszych tematów. Myślę, że dotyczy to wielu kobiet, szczególnie w naszym społeczeństwie, typowo w polskim. Mamy dużo matek Polek. Będzie dzisiaj o mit o macierzyństwie. Kochani, ja nazywam się Barbara Zawada, jestem akredytowanym coachem. Wszystkie info jak zawsze znajdziecie pod tym filmikiem. Zasubskrybujcie kanał, jeśli chcecie czy potrzebujecie sesji ze mną, to zapraszam. Są tam moje wszystkie social media, możecie sobie zajrzeć, znajdziecie kontakt. Także kochani, zapraszam. Jeśli chcecie o czymś porozmawiać, coś Wam się nasiliło, coś uważacie ważne do przegadania, potrzebujecie sesji coachingowych, mam też w każdym miesiącu sesję pro bono, także zapraszam, kochani. Mit o macierzyństwie. Ja bym zaczęła od tego, że zawsze uważałam, że to jest mit, ze względu na to, że nie każdy był kochany w swoim życiu, w sensie przez swoich rodziców, więc czasem jak tego nie odkryje, zanim będzie miał dzieci, to też dzieci mogą być oczywiście bodźcem do tego, że ta osoba będzie szukać, ale najlepiej, żeby już umiała. Więc nie zawsze wie, jak się za to zabrać, więc kogoś nie nauczono kochać, sam nie odkryje sobie potrzeby takiej, żeby znaleźć, jak do tego dotrzeć, jak obudzić miłość w sobie, że najpierw zacząć od siebie, a dopiero będziemy mogli kochać innych ludzi, to ten instynkt się obudzi w nas i będziemy kochali swoje dziecko bezwarunkowo. Ale nie zawsze tak się dzieje. Nie każdy ma odwagę zawalczyć o siebie i nie każdy, to nie znaczy, że jak będę kochała siebie, że będę chciała mieć dzieci, ale jak ktoś nie umie kochać, to jak ma kochać własne dziecko? Więc często jest tak, że dzieci mogą być wymuszane. Chęć posiadania, bo co ludzie powiedzą, rodzice będą pytać, bo należy mieć dzieci, bo jest uznawane, że matka Polka to osoba, tak naprawdę matka Polka to osoba, która ciągle się poświęca, ma w sobie taki ciągły niedosyt tego, że jak nie będzie dawać, to albo nie będzie akceptowana, jeszcze jest wielu w nas pokutuje takie jakby przesądzenie tego, że kto nam poda szklankę wody na starość, jak nie będziemy mieli dzieci. Przecież, kochani, to są wszystko mity. To jest nieprawda, bo możemy mieć piątkę dzieci i to żadne dziecko na starość może do nas nie przyjechać. A może być tak, że mając jedno dziecko i będzie do nas przyjechać. Także, kochani, to nie ma reguły, dzieci nie są nam nic winne, to może jedynie, że daliśmy im życie i my powinniśmy kochać dzieci bezwarunkowo, one nas warunkowo, a często jest odwrotnie. Ale kochani, do tego powoli, powoli dotrzemy do tego.
Często młodzi ludzie nie chcą mieć dzieci, nie chcą, ani mężczyźni nie chcą mieć, ani kobiety nie chcą mieć. Czasami jest tak, że poprzez dziecko kobiety dają sobie polisę na życie. Często to, że myślą, że jak dziecko się urodzi, to mężczyzna pokocha. Dziecko nie spowoduje. To, że mamy dziecko, może czasami zatrzymać trochę mężczyznę przy nas, ale nie za długo. Jeśli związek jest zbudowany na posiadaniu dzieci, bo tak trzeba, bo chcieliśmy kogoś złapać, czy żeby ktoś z nami, to jest na jakąś chwilę strategia, ale jak mówię, to jest tylko na chwilę, nie na długo. Jeśli nie będziemy umieli się zatroszczyć o siebie, to też nie będziemy mieli o potomstwo, a niektórzy umią tylko troszczyć się o siebie, a nie będą o kogo innego. I często kobiety, nawet kiedy dochodzi do rodzenia dziecka, nie czują tego instynktu macierzyńskiego, bo same nie doznały miłości, a często jest tak, że często są nadopiekuńcze. O nadopiekuńczości powiem później. Najpierw będę chciała zacząć od tego, dlaczego ci ludzie nie chcą mieć tych dzieci, a czasem, jak ja na przykład mama na pełen etat. Kobiety uważają, że posiadanie dzieci zwalnia ją z wszelkiego rodzaju odpowiedzialności za różnego rodzaju inne rzeczy. Oczywiście, jak dziecko jest małe, mężczyzna jest w stanie, albo nawet powinien zapewnić byt rodzinie. Ale przez cały czas tak nie musi być, bo na matkach też po jakimś czasie, gdy dziecko jest odchowane, narzucona jest odpowiedzialność za utrzymanie rodziny, więc to nie może być tak do końca. Często mężczyźni nie czują się, że są mniej wartościowi przez to, że nie posiadają dzieci. Mężczyzna może się realizować w pracy, on nie czuje, że jest gorszym mężczyzną, ale często kobiety, jeśli nie urodzą dziecka, szczególnie w tym starszym pokoleniu, czują, że są jakby niekompletne, niepełnowartościowe, bo one nie urodziły dziecka. Często jest, że po 20 stawiamy na szkołę, karierę, studia, po 30 już nam się troszeczkę budzimy się z tego snu, że trzeba by było już pomyśleć o dziecku. Jeśli to nie wychodzi między 30 a 40 rokiem życia, to taka kobieta wpada w lekką panikę. I wtedy już ten zegar szybciej bije i zaczyna już bardzo mocno na poważnie szukać partnera, z takiego, który będzie chciał mieć dzieci, a mężczyźni nie wszyscy chcą. Czasami chcą być z partnerką, a nie chcą mieć dzieci. A więc jakby o tych sprawach należy, to nie można zamiatać pod dywan i to trzeba naprawdę otwarcie sobie powiedzieć, czy chcę mieć dzieci, czy nie chcę mieć dzieci, ile chcę mieć tych dzieci, bo często jest tak, że mężczyzna zwinie żaglem, kobieta zostanie z tym dzieckiem, on zakłada nową rodzinę, rodzą się nowe dzieci i często ta partnerka jest dużo młodsza, a my zostajemy z dziećmi same.
To nie jest tak, że nie znajdziemy sobie partnera, ale często bezpieczniej te silne kobiety za partnerów tych z drugiego rozdania częściej wybierają partnerów, którzy nie mają dzieci i nie chcą ich mieć, po to, żeby ich dzieci miały dobrego ojczyma. Bo istnieje duże prawdopodobieństwo, że jeśli miałaby z nowym partnerem dzieci, te dzieci nie będą na równi traktowane. I jest odwrotnie, bo często jeśli są rodziny potworkowe, ja przysłowiowo mam dwoje dzieci, partner miałby dwoje dzieci, więc gdy zaczynamy tworzyć rodzinę, już jest dużo więcej konfliktów do naprawienia. Więc kobiety bardzo na to patrzą. Zresztą mężczyźni też, ale jeśli jest kobieta, która nie ma dzieci i wiąże się z mężczyzną, który ma dzieci, często powstaje ogromny problem, bo więcej mężczyzn nie chce mieć dzieci niż kobiet. Kobiet więcej chce mieć jednak te dzieci własne. Więc też naruszyłam ten temat, że kobieta bez dziecka czuje się niekompletna. Choćby nie wiadomo, jaką miała karierę, nie wiadomo, jakby się spełniała w życiu, to jeśli nie urodzi dziecka, czuje, że ją coś omija. Mężczyźni się z tym godzą. Dlaczego tak jest? Bo często oni myślą, że sobie tak do końca ich standard życia ulegnie zmianie. No wiadomo, że ulegnie. To jest następna osoba, która trzeba zapewnić byt i przez ten jakiś krótki okres, co ta partnerka zostanie w domu z dzieckiem, no to już nie ma do utrzymania tylko on siebie, tylko już trzy osoby, więc mężczyznom w ten radykalny sposób jest się łatwiej wytłumaczyć, a po co, nie trzeba. Często jest na przykład, jak rodzice pytają, nawet słyszałam taką sytuację całkiem niedawno w sklepie, że spotkały się dwie kobiety, jedna kobieta była z synem już taki po 30, no i ta sąsiadka się zapytała, no ja nie wiem do końca, czy sąsiadka, czy znajoma, w każdym bądź razie to była sytuacja w sklepie, że no to kiedy będą dzieci? A ta mama tego chłopaka mówi, że no ona by bardzo ciekała, ale on jakoś się do tego nie kwapi. A chłopak odpowiedział, że tyle jest dzieci opuszczonych, więc po co on ma jeszcze taki kłopot sobie na głowę brać. Te kobiety w ogóle tego w ten sposób nie odebrały, a ja to odebrałam, że jest coś, o czym ten mężczyzna nie chce powiedzieć swojej mamie, dlaczego nie chce mieć dzieci. Może właśnie czuje, że nie do końca byłby takim ojcem, jakby oczekiwał, więc my jako rodzice nie możemy się dopytywać swoich dzieci, dlaczego nie mają. Każdego to jest sprawa indywidualna, może się nie czuje i nie chce, żebyśmy o tym wiedzieli, może się nie czuje na tyle. Ja znam mnóstwo kobiet, które z wyboru wybrały to, że nie będą miały dzieci. Ślub tak, mężczyzna i ich życie oczywiście, ale wybierały albo takiego, który ma już dzieci i już nie będzie z nią chciał, bo ona nie zamierza mieć.
Mnóstwo takich znam, a znam też panią, w której to się obudziło około 40 lat i później już szukała dość tak, ja bym powiedziała łapczywie, szukała, no i dziś już ma około 50 i się nie udało. Już może nie do końca się jej okno zamknęło, ale jak kiedyś z nią rozmawiałam, to powiedziała, że no dlatego, żeby była sama na świecie. Więc dlatego chciała mieć. Czy to jest dobry powód do posiadania dzieci? Myślę, że nie. Dobrym powodem do posiadania dzieci to jest to, że cokolwiek się wydarzy, ja wezmę odpowiedzialność za wychowanie samodzielnego człowieka i będę miała to dziecko kochać bezwarunkowo i wychowam go właśnie, to też czas i pieniądze, żeby to dziecko wychowane było, nie mówię, że w jakimś dobrobycie, ale takim, żeby nie było w żaden sposób pokrzywdzone. Więc ta matka też musi w tym, zanim pójdzie do pracy, się utrzymać z tego. Więc czasami mamy samotne mają naprawdę duży orzech do zgryzienia i muszą wiele rzeczy poświęcić i często one wychowują tych mężczyzn, jeśli mają chłopców, to na takie posłuszne dzieci dla siebie, wykastrowane już. Już w tych filmach wspominałam, że często te samotne mamy wychowują męża, wychowują swojego syna dla siebie, tak żeby nie mieć kłopotu, kiedy mąż ich może z jakichś powodów się rozstaną, może same, ale jeśli na przykład też nie miały z domu dobrego wzorca, to wezmą od mężczyzny to, co potrzebują, <laughs> żeby urodzić dziecko, a później będzie im niepotrzebne. Że one tak jakby tylko chciały mieć kogoś, kogo będą mogły kochać. A mężczyznę już odsuną. Ale w drugą stronę również tak się zdarza, że mężczyźni często chcą mieć syna, poświęcają mu czas i on spełnia, jest zauważany, a na przykład mama już przestała być zauważana. Więc zdarza się często, że takie kobiety wchodzą w jakieś romanse, bo nie mają dobrych wzorców z domu rodzinnego, zostają wykluczone. Urodziła, spełniła swoją rolę, odchowała dziecko, dziecko jest nastoletnie, spędza więcej czasu z ojcem, a ona już została wykluczona, więc tu może zostać i ojciec wykluczony, i matka, także tutaj nie ma reguły na to. A czym jest polisa na życie? No to właśnie to, o czym wspomniałam, że często kobiety myślą, że a jak zobaczy, to pokocha dziecko, jak się urodzi, to będzie. I naprawdę mężczyźni mogą chcieć być z tymi kobietami, ale nie chcą mieć dzieci, więc ta kompatybilność co do potomstwa musi być okazywana i ze sobą to trzeba rozmawiać i nie wymuszać na partnerze ani na partnerce chęci, bo tego nie można wymusić. To jest tak troszeczkę jakby wymuszę dzisiaj, dziecko się urodzi, ktoś nie poczuje do niego miłości i co? Dziecko potrzebuje mamy i taty.
Więc dziecko nie jest rzeczą, więc tutaj w ogóle nie możemy w kogoś myślenie wejść w żaden sposób, bo go nakłonić. Ktoś może kochać nas i chcieć być z nami, ale bez potomstwa. I tego kategorycznie nie wolno robić. Zegar biologiczny, to już powiedziałam o tym, że bardziej tyka dla nas kobiet. Mężczyzna może mieć praktycznie do końca życia dzieci, nie? A u nas jednak to nie jest. No teraz u mężczyzn są te plemniki takie, jeśli się ma siedzące, leniwe, nie? Ale to też jest temat do ogarnięcia. Kochani, skąd się bierze też to, że my myślimy, że dziecko zmienia diametralnie nasz świat, wywraca do góry nogami. Więc do tej pory zajmowaliśmy się my, na przykład przykładowo para tylko sobą, wchodzi trzeci człowiek, któremu trzeba dać czas. Którym czas, opiekę i pojawił się człowiek, za którego musimy być odpowiedzialni. To jest tego się nawet nie da wytłumaczyć, jak, dopóki się tego nie doświadczy. Jeśli w rodzinie nie mieliśmy dziecka, to tak my naprawdę, gdzie byliśmy blisko z tą osobami, co miało to dziecko, to my nie jesteśmy w stanie nawet opowiedzieć, jak to może wpłynąć na ludzi. Więc zmuszanie do posiadania dzieci jest, kochani, karygodne. Nie można, to jest 18 lub więcej lat poświęconych temu dziecku i to jest niesamowity obowiązek, więc jeśli ktoś nie będzie czuł odpowiedzialności, może powiedzieć, ja znam parę, kochani, dla przykładu Wam powiem, że byli sobie w związku całkiem szczęśliwi, bardzo, bardzo aktywni ludzie, obydwoje zawodowo pracowali, ich sytuacja finansowa była bardzo dobra, poznali się już po 30, więc tacy ludzie dojrzali. On miał chyba 36 czy 7 lat, ona miała 33. Zaszła w ciążę, powiedziałam, nawet się ucieszył. Urodził się syn, no to urodził się, później po 2 latach urodziła się im córka, on się z nią ożenił, jak było te dwoje dzieci. Całe małżeństwo przetrwało 3 lata, on jej powiedział, oczywiście tam dom im zostawił, alimenty dał takie, jak ona chciała. Po 3 latach powiedział właśnie, że on nie jest stworzony do... On się cieszy, że ma, ale on nie jest stworzony do życia w rodzinie, tak dokładnie powiedział. Że on im zostawi ten dom, da alimenty, zabezpieczy finansowo, ale on się nie nadaje do bycia w rodzinie i często zabiera te dzieci, raczej zabierał je więcej, kiedy stały się samodzielne, a nie takie pieluszkowane, nie? Więc Trudno to powiedzieć, jak to będzie funkcjonowało. Czy to każdy się odnajdzie? Często mężczyźni odnajdują się dopiero w roli 40-latków jako dobrzy ojcowie, a w większości domach to wtedy już są prawie dziadkami. Więc to jest to, że mężczyzna może opuścić jedną kobietę pomimo posiadania dzieci i zawiązać związek nowy, całkiem poważny i znowu posiadać nowe dzieci. I wtedy czasami zapomina o tych starych, więc czy dzieci mogą być polisą na życie? To chyba bardzo krótka trwała polisa. Więc zawsze nie grajmy tymi kartami, bo nie możemy decydować o losie. Rodząc dziecko, my decydujemy trochę o losie tego dziecka. I dzieciństwo to jest wielki kapitał na przyszłość. Jeśli my damy mu zranienia, rozczarowania, nie będziemy do tego gotowi, to ono nie doświadczy pięknego, zdrowego dzieciństwa, bezwarunkowych, kochających rodziców. Kochani, ja wiem, że wielu z nas pokutuje, że nie ma szczęśliwego, ale są wiele szczęśliwych chwil, mocno szczęśliwych. I jak już jesteśmy dorośli, zdajemy sobie sprawę, nie tak od razu, ale z biegiem naszych lat, już po 30, po 40 albo później, że nas rodzice robili co mogli. Od razu my zawsze myślimy, że mieliśmy gorzej niż inni, ale to nieprawda. Ale chcę dążyć do tego, że ten mit o macierzyństwie, kochani, to jest nic innego, tylko mit. U nas w naszym pokoleniu, chcę jeszcze o tych matkach Polkach, jest brane to, że muszą się bardzo poświęcać, że one bez dzieci nie istnieją. Zobaczcie, ile kobiet, nawet jeśli córka wyjedzie za granicę, one wszystko robią, żeby jak najczęściej dojeżdżać do tych córek. Nie dają się, nadopiekuńcze matki są naprawdę toksyczne. One nie dają się usamodzielnić tym dzieciom. One kontrolują, dzwonią do dorosłych córek, pytają się i wszystko muszą wiedzieć. Wręcz nawet zmieniają kraj i taka matka potrafi tak nakłonić męża, żeby wyprowadzić się do kraju, gdzie się wyprowadziła córka. Ja znam osobiście taki przypadek. Miała jedynaczkę, jedną wnusię i ona wszystko robiła, żeby mąż znalazł pracę w tym samym mieście, za granicą, tam gdzie mieszkała córka. Z jednej strony to córka się ucieszyła, ale tak ta matka nie umiała odpuścić. Nie umiała odpuścić tego, żeby ta córka stanęła na własnych nogach. I była taką kulą u nogi. Więc to kompletnie nie o tym. Nie da się zmusić nikogo do kochania kogoś, więc wchodzenie w temat macierzyństwa na siłę w ogóle lepiej powiedzieć, jakie ma się potrzeby, nie tracić kogoś czasu, zawiązać związek, gdzie obydwoje będziemy szczęśliwi, obydwoje będziemy chcieli posiadać dzieci. Ilość dzieci będzie kompatybilna z naszymi oczekiwaniami.
Jeśli kobieta się spełnia w roli matki, to jest bardzo piękne uczucie i o to właśnie chodzi. Tylko większość z nas, z tego pokolenia już, ja jestem 78 rocznik, ale z pokolenia 80 lub późniejszego traktuje macierzyństwo jako projekt. I to też nie o to chodzi. Dziecko jest bardzo ważne w naszym życiu. Dziecko zabiera dużą przestrzeń życiową, ale my mamy też własne życie. Dziecko chce widzieć zadowolonego rodzica, szczęśliwego rodzica, który umie zatroszczyć się o siebie, bo dziecko nie uczy się przez gdyranie rodziców, tylko przez to, jak one żyją. Rozpuszczone dzieci wyrastają na narcyzów, którym się wydaje, że wszystko. Dziecko nie jest projektem i nie może być projektem. Świat pokazuje, że dziecko kocha nas bezwarunkowo, a to my powinniśmy kochać je bezwarunkowo, a ono nas warunkowo. Sposób, w jakiego kobieta wybiera sobie mężczyznę, to jest najczęściej wybiera tego myśliwego, tego samca, który potrafi się o nią zatroszczyć. I w wielu przypadkach, jeśli ta silna kobieta już dopadnie takiego mężczyznę, z którym widzi, że a tam to ja bym mogła urodzić dziecko, tam to będzie mi dobrze. On ma wszystko to, czego ja potrzebowałam, żeby on się zatroszczył o rodzinę. I taka kobieta będzie szła po trupach, żeby dostać tego mężczyznę. I nie będzie się oglądała na to, czy on miał dzieci, czy one na tym stracą, czy nie. Więc tutaj w wielu przypadkach dochodzi nawet do rozbicia jakby nawet małżeństwa tego przysłowiowego wybranka swojego. Kochani, nie możemy robić takich rzeczy. To jest dalece niemoralne i niestosowne. My powinniśmy, ja wiem, że to wszystko wywodzi się z tego, z naszych braków, z naszych niedoskonałości i my chcemy dać swoim dzieciom najczęściej to, czego nie miałyśmy, ale na krzywdzie kogoś nie możemy budować swojego szczęścia. Więc kochani, to nie temat na dziś, ale trzeba o tym pamiętać. Jeśli my nie jesteśmy kompatybilni, że jedno z nas chce dzieci, drugie nie, to nawet wysłanie na terapię, czy może to zmienić? Czasem może. Zależy, z jakich mechanizmów to wynika.
Ale do tego, żeby kogoś wysłać do jakiegoś specjalisty, on musi chcieć. Więc jeśli my same zadecydujemy, to jest, kochani, wysoce, wysoce, wysoce niemoralne i nieodpowiednie. Nawet bym powiedziała, że nieludzkie, bo skrzywdzimy wiele osób. O czym tu jeszcze, kochani? To jest taki temat, od którego mogłabym przykładów mówić bardzo dużo, ale chciałabym jeszcze o tej nadopiekuńczości powiedzieć, że dla większości z nas jeszcze to, że my rodzimy dziecko, jest oczywiste, że będziemy je kochały. Większość z nas przeżywa, sama mam dwoje dzieci, większość z nas przeżywa takie ogólny strach i taką niemoc, że urodziłyśmy dziecko i wydaje nam się, że teraz to pewien etap się skończył. No jasne, że się skończył. <laughs> Teraz jest etap bycia mamą, a mamą się jest do końca życia, bycia tatą. Mężczyźni często czują strach i czują takie coś, że coś stracili. Często tracą też swoją kobietę, przynajmniej na jakiś czas, bo ona teraz zajmie się ciągle tym dzieckiem i on będzie teraz, czy ona, jego jakby epicentrum wszystkiego. Więc często my się nawet nie przyznajemy do tego, że nie mamy tego przysłowiowego instynktu i powoduje to, że przeżywamy taki stan depresyjny, strachu, a boimy się temu komukolwiek powiedzieć. Ja, kochani, już wspominałam na niektórych filmach, że ja gdy moja przyjaciółka urodziła dziecko, ona tak mówi, to ja byłam pierwszą osobą, która nie dość, że on dostawała kwiaty i inne rzeczy, ale ja przyszłam i podziękowałam jej za wytrwałość. To, że jest bohaterką. Pierwsza ona. Wszyscy zazwyczaj jakby cieszą się z maluszka, pytają się mamy, jak się czuje, czy co, ale że tak naprawdę to ta matka jest tą bohaterką. Że ona trzymała pod sercem tego małego człowieczka i wykonała tyle starań, żeby wypchać to dziecko na świat. I teraz masz zaszczyt zająć się tą małą istotką i wprowadzić go w ten świat, który sami stworzyliśmy. Więc, kochani, chciałabym powiedzieć, że wychowujemy dzieci na samodzielnych ludzi, kochamy bezwarunkowo i nadopiekuńczość jest bardzo, a to bardzo toksyczna i szkodliwa. Oczywiście dostosowując do bezpieczeństwa dziecka, dajemy mu pole manewru, pozwalamy na decydowanie z upływem lat o sobie.
Że my musimy się odsunąć, żeby dziecko mogło dojrzeć, my musimy zrezygnować z tego ja zrobię za siebie, ja to zrobię lepiej, bo często właśnie ta nadopiekuńczość tak naprawdę wynika z tego lęku, z tego, że my uznamy, że będziemy w życiu niepotrzebne temu. On będzie zawsze, czy ona o nas pamiętać i my będziemy zawsze pełnić wielką rolę w życiu dziecka, ale nie możemy być nadopiekuńcze, bo my wychowujemy tych ludzi dla świata. Dla męża, dla przyszłych żon, czy kogo on sobie, czy ona tam wybierze, to my wychowujemy dla tych ludzi, a my zawsze będziemy pierwszą i najważniejszą przez jakiś czas osobą w jego życiu jako mamy, czy w ogóle jako rodzice. Kochani, i znowu chcę wrócić do tego mitu tego, że mamy ten instynkt macierzyński, czy nie mamy. To w ogóle jest kicz. Nie ma instynktu macierzyńskiego, że można nie umieć kochać tego człowieczka i cokolwiek by się zrobiło, gdy się nie zajrzy w głąb siebie i to wymaga dużej pracy i bardziej tego, że to trzeba zrobić przed zdecydowania się na dziecko, bo później może to przyspieszyć, ale często się rodzi, że tak, że nie miała dobrego przykładu, a później rodzi się dziecko i jednak to wszystko zawirowało i potrafi kochać, ale nie potrafi odpuścić. Nie potrafi odpuścić w ten sposób, że jest tak przesączona tą miłością, że całego świata poza dzieckiem to też nie jest dobre. Więc jeśli nie mamy napełnionego zbiorniczka miłości od siebie, to możemy nie wiedzieć jak i dziecko tego nie zmieni. Jeśli nie wiemy, czym jest miłość, to skąd będziemy mieli to wziąć? Skąd będziemy mieli czerpać wiedzę? Często jest tak, że mówi się, że żeby wychować zdrowe dziecko, przynajmniej jeden musi być rodzic. Ja jestem trochę innego zdania. Dobrze, żeby był jeden, to choć jeden, ale najlepiej, żeby było dwoje. Bo dostając niezbyt dobre dzieciństwo, dostajemy trochę jakby zanurzony start w jakiejś rodzaju krzywdzie i będziemy ją nosić, może się z niej nie wyzbieramy. Tak samo jest, jeśli nie czujemy, że zdążymy wychować dziecko, a nikt nam w tym nie pomoże, to też trzeba się mocno zastanowić, czy warto je mieć. Więc mężczyzna jest do tego stworzony przez całe życie, a my mamy tego czasu mniej.
Ja wiem, że medycyna dzisiaj poszła tak daleko i możemy mieć w dużo późniejszym dziecko, ale czy naprawdę jesteśmy w stanie dać mu to, co powinno dostać przez ten cały czas? Przewidzieć tego, kochani, nie możemy, ale sens tego filmiku był właśnie o micie o macierzyństwie, o tym, czy to jest potrzebne, to jest wyłącznie nasza decyzja, ale kochani, nie manipulujmy tym, nie szantażujmy swoich partnerów czy partnerki, nie wymuszajmy nikim, to powinno wynikać z potrzeby i miłości, chęć posiadania dzieci, miłości do tego dziecka, a nie do partnera. Bo z miłości my możemy kochać partnera, możemy kochać partnerkę, a dziecko jak się urodzi niekoniecznie. Więc kochani, jak zawsze dziękuję za poświęcony czas. Piszcie w komentarzach, jak to u Was było, czy czujecie się trochę jak matkę Polkę. Ja miałam taki epizod, że to ten jakby lejce odpowiedzialności były dla mnie mocno narzucone. Trochę sama sobie też to narzucałam. Uważałam, że rodzic powinien i to, i tamto. I nie myślałam o sobie dopiero jak dzieci troszeczkę odrosły. Kochani, piszcie, jak to było u Was. My zawsze stawiamy <laughs> dzieci na pierwszym miejscu, ale patrząc na ich wiek, nie zawsze tak powinno być. Na początku na pewno, ale nie zapominajmy o swoich potrzebach, bo my też jesteśmy ważne. Nasz zbiorniczek miłości może wyschnąć w ten sposób, kochani. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia już niedługo.